Jest taki film, nosi tytuł Próba ogniowa. Bardzo zachęcam, żeby go obejrzeć. To jest film o małżeństwie, które było na skraju rozpadu i mężowi, który już, już miał podpisać pozew rozwodowy, jego ojciec mówi: synu, daj mi czterdzieści dni, pomogę ci. Nie, nie będę zdradzał fabuły, w każdym razie w tym filmie jest w pewnym momencie taki dialog. Główny bohater, mąż rozpadającego się małżeństwa, który jest strażakiem, rozmawia ze swoim kolegą w pracy. I ten jego kolega, który jest naprawdę szczęśliwy w małżeństwie, zapytany, jak on to robi, że mu się pięknie układa w małżeństwie, on stwierdza, że też miał trudności, też miał kryzysy, ale momentem przełomowym było to, kiedy powiedział, mówi tak: w pewnym momencie sobie uświadomiłem, że z moim małżeństwem wszystko w porządku, tylko ja kompletnie nie wiem, jak ono ma wyglądać, jak ja powinienem w tym małżeństwie się zachowywać. I bardzo często to jest początek naszego wyjścia z problemu. Powiedzieć, może ja do końca nie rozumiem, może ja do końca nie wiem, może ja potrzebuję światła z zewnątrz, pomocy z zewnątrz. Bo dopóki mąż mówi wiem i najlepiej, dopóki żona mówi wiem najlepiej, to jest droga do tego, żeby się skłócili i rozeszli. I przeżywamy teraz synod w Kościele. Co to jest synod? Synod to jest zgromadzenie biskupów, ale też i wiernych, wiernych Kościoła. I różne synody na różne tematy były w Kościele. Między innymi święty Jan Paweł drugi przeprowadził synod o Eucharystii. Niedawny synod Ojciec Święty Franciszek, synod na temat rodziny i był też synod na temat Słowa Bożego i przepięknie później papież Benedykt szesnasty napisał w dokumencie podsumowującym ten synod o Słowie Bożym, powiedział tak: jeżeli Kościół wróci wiernie do modlitwy Słowem Bożym, to przeżyje nową wiosnę, nowe życie. I obecny synod, właśnie, tamte były na temat Eucharystii, rodziny, Słowa Bożego, a ten synod jest na jaki temat? Na temat synodalności. Brzmi jak masło maślane, ale to ma sens, bo ten synod się zastanawia, jak ma synod wyglądać, czyli jak możemy przeżywać naszą obecność w Kościele, naszą modlitwę, na, naszą wiarę bardziej razem, bardziej harmonijnie, bardziej w komunii. Że, y, u, komunia, uczestnictwo i misja. Jak możemy bardziej współpracować? Bo dzisiaj y, W czytaniu z listu do Hebrajczyków była mowa o, o tym, że Jezus jest najwyższym naszym arcykapłanem i my wszyscy mamy udział w Jego kapłaństwie. My księża kapłaństwo służebne, a wy wierni kapłaństwo chrzcielne. Za chwilę te dzieci, które zostaną przyniesione do, do chrzcielnicy, staną się ludem kapłańskim, prorockim i królewskim. I wy, siostry i bracia, już takim ludem jesteście. Od chrztu macie udział w kapłaństwie Jezusa. I to jest synod na ten temat. Jak możemy głębiej, owocniej razem brać udział w najwyższym kapłaństwie Jezusa. I teraz jak to zrobić? Jak pogłębić właśnie naszą lepszą, yy, lepszą yy, wspólnotę, lepsze porozumienie? I staje nam przed oczami odpowiedź. Odpowiedź jest w Piśmie Świętym, w Słowie Bożym. To jest wielka mądrość, kiedy, yy, kiedy jesteśmy zdolni powiedzieć: nie wszystko wiem, nie wszystko rozumiem. Potrzebuję Bożej mądrości, potrzebuję światła z wysoka. Dlatego jest dzisiaj intronizowane Księga Pisma Świętego, dlatego przy Piśmie Świętym stoją świece, bo one nam pokazują, wskazują na obecność Jezusa. Przy tabernakulum jest tak zwana wieczna lampka, która pokazuje, że tam w tabernakulum, w konsekrowanych hostiach jest prawdziwy Jezus w prawdziwym ciele, a tutaj świece pokazują, że w Słowie Bożym jest prawdziwy Jezus, Słowo wcielone. I to Słowo, kiedy zaczynamy je czytać, ono też zaczyna czytać nas, to, co jest w naszym sercu, intencje, pragnienia, myśli. Bardzo ciekawe, ciekawy jest dialog w dzisiejszej Ewangelii. Pan Jezus do niewidomego pyta się, czego chcesz? Odruchowo rodzi nam się pytanie, Panie Jezu, dlaczego Ty go pytasz? Przecież widzisz, że on jest ślepy, to wiesz, że on chce być, chce widzieć. Ale Pan Jezus zadaje mu pytanie, czego chcesz, żeby miał okazję odkryć pragnienia swego serca. Myślę, że my też tego potrzebujemy. Pytania, czy w naszych małżeństwach, rodzinach, w powołaniu kapłańskim, w, w, jak, w jakiejkolwiek sytuacji życiowej potrzebujemy tego pytania, czego ja tak naprawdę chcę, do czego ja dążę, za czym tęsknię, czego pragnę, czego ja chcę. Dzisiaj dobrze odpowiedzieliście, czego chcecie dla swoich dzieci, o co prosicie? O chrzest. Kiedyś ponoć była rodzina, która powiedziała o zdrówko. O co prosicie Kościół Boży? O zdrówko. No nie jest to nic złego, ale tylko tyle, tylko zdrówko, tylko zdrowie dla ciała i tylko tu, a zdrowie dla duszy, a zdrowie na wieki, zbawienie wieczne. Pan Bóg chce dla nas więcej.
I to pytanie, czego chcesz, ono jest też połączone, za kogo się uważasz, kim jestem. To, czego pragnę, jest związane z tym, kim, kim jestem. Jeżeli yy, mamy obraz samego siebie, że istnieje tylko biologia, to będę zaspokajał tylko potrzeby doczesne, ziemskie, biologiczne. Ale kiedy sobie uświadomię, że jestem kimś więcej niż tylko moim ciałem, że jestem synem Boga, córką Boga. Dzisiaj słyszymy słowa Pana Boga do Jezusa. Jesteś moim synem, jam Cię dziś zrodził. I to samo, siostry i bracie, Pan Bóg codziennie do Ciebie mówi. Jesteś moją córką, jesteś moim synem. Ja codziennie Cię rodzę przez miłość, przez przebaczenie, przez miłosierdzie, przez moją obecność w Twoim życiu. Więc Pan Bóg nas codziennie rodzi do nowego życia. I kiedy sobie to uświadamiamy, że jestem córką Króla Boga, jestem synem Króla Boga, to mam szansę zapragnąć czegoś więcej. Żyć jak dziecko Króla. Nie żyć byle jak, ale żyć jak dziecko Króla. Jego Ewangelią, Jego przykazaniami. Na katechezie w szkole średniej, kiedy w pewnym momencie, nie pamiętam jak to się stało, ale weszliśmy na taki temat i młodzież zadała pytanie, a dlaczego nie można, nie można współżyć z dziewczyną, z chłopakiem bez ślubu? I teraz argument najmocniejszy to jest, bo Pan Bóg tak mówi, bo Pan Bóg mówi nie cudzołóż. Ale ten argument do młodzieży nie trafia. Trafia argument bardziej rozumowy, mianowicie, że najsilniejszy gest czułości powinien być zarezerwowany do najsilniejszej więzi. Jaka jest najsilniejsza więź? Tylko z Tobą i na zawsze. I tę więź nazywamy małżeńską. I, i wtedy młodzieży się otwierają oczy, kiedy rysuje się perspektywę miłości wielkiej, miłości na całe życie, miłości ofiarnej, miłości wyłącznej. I kiedy na końcu lekcji króciutką modlitwę poprowadziłem, prosimy Cię, Panie Boże, daj nam wielkie aspiracje, żebyśmy marzyli, dążyli do wielkiej, czystej i wiernej miłości. To u jednej dziewczyny pojawiły się łzy w oczach. Tak jakby dotknięta została struna jej serca, że ona takie pragnienia ma, tylko sobie nigdy z tych pragnień może jeszcze nie zdawała sprawy, że pragniemy wielkiej miłości, wręcz miłości, która pokona śmierć. Taką miłością jest Jezus.
I potrzebujemy też miłości do Słowa, bo to Słowo nas stwarza na nowo, to Słowo nas prowadzi, to Słowo nas przeprowadza przez trudności, kryzysy. Roman Brandstaetter, polski Żyd, mama była Polką, tata Żydem, Izraelczykiem, ale Roman był nawrócony na katolicyzm. Wspominał, jak to było u niego w domu, że Księga Pisma Świętego nigdy nie była na półce, nigdy nie była zamknięta, zawsze była na jakimś eksponowanym miejscu w domu i nie przechodzili obok niej obojętnie. Kiedy tata czy dziadek wiedzieli, że za chwilę będą czytać Pismo Święte, najpierw myli ręce, bo będą dotykać świętej księgi. Kiedy tata czy dziadek czytali Pismo Święte, Roman na paluszkach chodził po pokoju, żeby nie, naru- nie naruszyć tego sakrum, tego świętego czasu spotykania z, z Bogiem w Jego Słowie. I tego potrzebujemy. I to dzisiaj otrzymał Bartymeusz. Spotkał się ze Słowem, spotkał się ze Słowem wcielonym, z Jezusem. I niech Jego prośba będzie naszą prośbę, prośbą. Pan Jezus mówi, czego chcesz? Módlmy się tak jak Bartymeusz. Panie, żebym przejrzał, żeby zobaczył, co jest w moim życiu, co jest w moim sercu, co jest w moich relacjach. Żebyśmy my jako Kościół też zobaczyli, otworzyli się na światło Pisma Świętego, żebyśmy, czasami ktoś chce reformować Kościół z zewnątrz. Im, im bardziej niewierzący, tym większy reformator. A okazuje się, że reforma właściwa to jest wtedy, kiedy najpierw się gromadzimy na słuchaniu Boga. Boże, jaki jest Twój pomysł na Kościół? Jaka jest Twoja moc, żebyś Ty nas uzdrowił? Więc módlmy się podczas tej Eucharystii. Panie Jezus, spraw, abym przejrzał, uzdrów moje serce, uzdrów moje spojrzenie i prowadź nas do prawdziwego szczęścia. Amen.